Cześć, tutaj Jagoda Bzowy, psycholog i certyfikowana psychoterapeutka poznawczo-behawioralna. A to jest mój podcast, w którym poruszam tematy dotyczące relacji, związków i po prostu życia, które potrafi być czasem naprawdę niezłym wyzwaniem. Posłuchaj, z jakimi problemami zmagają się ludzie i co na ten temat ma do powiedzenia psychologia. Bardzo mocno wierzę w to, że psychoedukacja i większa samoświadomość mają ogromny wpływ na to, jaką relację zbudujemy zarówno ze sobą, jak i z innymi ludźmi. Zapraszam Cię na kolejny odcinek mojego podcastu. Dziś będę mówić o czymś, co głęboko wpływa na nasze relacje, choć często nie zdajemy sobie z tego sprawy. Będę mówić o wewnętrznym dziecku. Na wstępie mam do Ciebie pytanie. Czy zdarzyło Ci się kiedyś zareagować w taki sposób, który zaskoczył nawet Ciebie? Może poczułeś nagle smutek, złość albo lęk w środku, mimo że sytuacja w zasadzie nie była aż tak groźna i nie wymagała takiej reakcji? Jeżeli tak, to wiedz, że to właśnie w takich momentach często odzywa się nasze wewnętrzne dziecko, czyli taka emocjonalna część nas, która nosi w sobie dawne zranienia i pragnienia. W psychologii, a szczególnie w terapii schematów, mówimy o tak zwanych trybach dziecięcych. Są to emocjonalne stany, które powstają na bazie naszych doświadczeń z dzieciństwa i które później wpływają na nasze reakcje w dorosłym życiu. Kiedy na przykład czujemy stres, napięcie albo mamy jakiś konflikt, to te tryby mogą przejmować wtedy nad nami kontrolę, sprawiając, że reagujemy impulsywnie, wybuchamy, albo tak, że zaczynamy odczuwać głęboki lęk. W dzisiejszym odcinku przyjrzę się trzem kluczowym trybom: wrażliwemu dziecku, złoszczącemu się dziecku oraz impulsywnemu dziecku. Wytłumaczę, jak te tryby mogą sabotować nasze relacje. W tym odcinku dowiesz się, jak rozpoznać te tryby, kiedy te tryby wpływają na Twoje zachowania i co możesz zrobić, żeby zyskać większą kontrolę nad swoimi emocjami i zacząć budować zdrowsze relacje.
Zostań ze mną, wspólnie odkryjemy, jak te mechanizmy wpływają na Twoje życie, nawet jeśli jeszcze o tym nie wiesz. Jako psychoterapeutka ja często powtarzam, że my ludzie nie zdajemy sobie do końca sprawy z tego, jak mocno przeszłość kształtuje nasze obecne emocje i zachowania. Fakt jest taki, kiedy zrozumiemy, skąd biorą się nasze reakcje, co za nimi stoi, to wtedy jesteśmy w stanie zacząć wprowadzać więcej realnych zmian i jednym słowem zacząć działać tak, że nasze relacje i nasze życie staje się bardziej jakościowe. Pierwszy tryb, który omówię, będzie to tryb wrażliwego dziecka. O trybie wrażliwego dziecka mówimy w momencie, kiedy zaczynamy się czuć tacy bezradni, zranieni, niewystarczający. Jako tryb wrażliwego dziecka określam zawsze w terapii taką naszą wewnętrzną cząstkę, którą ma każdy. Ty, ja, nasi bliscy, każdy człowiek chodzący po ziemi. To jest taka wewnętrzna część, która chce być kochana, która pragnie miłości, bezpieczeństwa, akceptacji. I fakt jest jeden. Jeżeli w dzieciństwie nasze potrzeby emocjonalne były często frustrowane, nie były spełniane, to ten tryb w dorosłości może aktywować się bardzo często. W takich momentach, kiedy my zaczynamy czuć się niedocenieni, ignorowani, w jakiś sposób odsunięci od kogoś. Żeby lepiej to zrozumieć w praktyce, opowiem Ci historię Marty. Historia Marty oczywiście jest historią fikcyjną, natomiast zależy mi na tym, żebyś mogła zobaczyć, jak doświadczenia z dzieciństwa mogą wpływać na nasze dorosłe relacje. Marta dorastała w domu, w którym wyrażanie uczuć było rzadkością. Ona była dzieckiem kochanym, natomiast rodzice nie pokazywali tego w sposób emocjonalny. Jej rodzice byli bardzo mocno zajęci swoimi sprawami. Tata był pochłonięty pracą, mama zawsze miała coś na głowie. Kiedy Marta chciała porozmawiać z nią o swoich sprawach szkolnych, o tym, jak jej się układa z koleżankami, to bardzo często słyszała od niej, że ma teraz się zająć sobą, że ma wziąć się za lekcję i że mama jest zajęta. Na Martę wpłynęło to tak, że z biegiem lat ona sobie zakodowała, że jej emocje to są w zasadzie mało istotne, że nie ma na nich przestrzeni w jej domu. Ona zaczęła się wycofywać, zaczęła się zamykać w sobie, starając się być jak najmniej kłopotliwa dla tych swoich bliskich. Zamiast mówić o tym, co czuje, zaczęła ukrywać swoje emocje i starała się zadawalać rodziców, bo dotarło do niej, że tylko wtedy mogła zdobyć przynajmniej jakieś okruchy ich uwagi. Ona czuła podskórnie, że musi się bardzo starać, żeby zasłużyć na miłość i że nie może tym rodzicom dokładać więcej problemów, bo mieli ich wystarczająco dużo. Jako dorosła kobieta nie zdawała sobie do końca sprawy, jak jej doświadczenia wpłyną na jej relacje. Weszła w związek z Pawłem. W zasadzie tak patrząc na nich z dystansu można powiedzieć, że wszystko układało im się bardzo dobrze. Natomiast w ich związku pojawiały się takie momenty, kiedy mówił, że chce spędzić wieczór samotnie, tak żeby trochę czasu poświęcić tylko sobie. Dla niego to było naturalne, on uważał, że tak funkcjonuje się w związku. Natomiast dla Marty to było coś bardzo trudnego do przetrawienia. W jej głowie wieczór dla siebie oznaczał, jemu chyba już nie zależy. Może on już nie chce ze mną być, może nie jestem dla niego na tyle atrakcyjna. Może to moja wina, że on chce spędzać czas sam. Ona nie rozumiała tego, że jej partner chciał po prostu odpocząć po długim tygodniu pracy. Dla niej to był mocny powrót do dzieciństwa. Ona dopiero później zaczęła rozumieć, że te jego słowa uruchamiały jej kawałki z przeszłości. Kiedy on mówił, teraz będę spędzać czas bez ciebie, to ona czuła się znowu jak dziecko, jak mała dziewczynka, która bała się, że jest niewystarczająca i że pewnie druga osoba nie chce poświęcać jej uwagi, bo nie jest tego warta. W takich momentach jej wrażliwe dziecko dawało mocno o sobie znać. Ona zamykała się wtedy w sobie. Wrażliwe dziecko przejmowało totalnie kontrolę nad jej reakcjami. Jej partner tego nie rozumiał. On nie wiedział, dlaczego ona zaczynała się wtedy robić taka zimniejsza, chłodna, bo takiego sposobu ona się właśnie nauczyła reagowania. On był zdezorientowany, nie wiedział, co zrobił źle. Na Marta nie była w stanie tego powiedzieć na głos, ponieważ ona przez te wszystkie lata nie nauczyła się komunikować otwarcie tego, co jej się dzieje, co ona myśli i co czuje. Jak możesz się domyślić, ich problem w relacji, taki dystans emocjonalny, pogłębiał się, dlatego że Marta nie mówiła, Paweł nie wiedział, ona czuła się jeszcze bardziej samotna i niezrozumiana. Jej wrażliwe dziecko tak naprawdę cały czas nie dostało takiego ukojenia, nie dostało zrozumienia, nie dostało uwagi, przez co Marta nie wiedziała, jak się z nim komunikować i jak mu pomóc, żeby mogło poczuć się bezpiecznie.
Kolejny tryb, który dzisiaj omówię, to tryb złoszczącego się dziecka. Tryb złoszczącego się dziecka aktywuje się najczęściej wtedy, kiedy osoba może czuć, że jej potrzeby nie są spełniane, kiedy nie czuje się ważna dla drugiej strony, kiedy ma takie przekonanie, że druga połówka jej nie słucha albo że ktoś przekracza jej granice. Kiedy u osoby ten tryb zaczyna się uruchamiać, to emocje, które mogą pojawić się nagle na wierzchu, to złość, to frustracja, to takie poczucie niesprawiedliwości. Ten tryb może w relacjach tak naprawdę wprowadzać bardzo dużo trudnych emocji, nad którymi jest ciężko zapanować. I myślę, że warto jest powiedzieć, kiedy tryb takiego złoszczącego dziecka może się uruchamiać. On może wynikać z takich sytuacji, kiedy na przykład osoba czuła, że w dzieciństwie jej potrzeby były regularnie lekceważone, że ktoś jej nie słuchał, że nie dotrzymywał obietnic. No i żeby lepiej ci to jeszcze unaocznić, przedstawię ci, opowiem ci historię Ani, która też oczywiście jest historią fikcyjną. Ania dorastała w domu, gdzie jej rodzice bardzo często obiecywali jej wspólne wyjścia. No, gdzie mówili, że pójdziemy tu, pojedziemy tam, będą wycieczki, spacery, jakiś wspólny czas. No ale te obietnice często kończyły się rozczarowaniem, dlatego że zawsze coś ważniejszego wchodziło im w drogę. No, jeżeli już było coś zaplanowane, to później mówili, no nie, no musimy to przełożyć, bo teraz praca, bo tu pilne spotkanie, no i tam jeszcze inne różne rzeczy. I jak możesz sobie wyobrazić, w takich momentach Ania czuła, że ona znowu została oszukana, że jej potrzeby znowu są na drugim planie, a ona sama jest po prostu nieważna dla tych rodziców. A i z czasem, już jako mała dziewczynka, Ania nauczyła się, że te obietnice to i tak są guzik warte, że tu nie ma co liczyć w ogóle na tych rodziców i że wyrażanie swojej frustracji, niezadowolenia i tak niczego nie zmieni, bo to, co jej mówiono, i tak się nie działo. I ta frustracja, która w tej dziewczynce pracowała, ona była skrywana przez lata. I jak można tutaj sobie to wyobrazić, w okresie już dorosłości ona zaczęła się wylewać. Dlaczego? Dlatego, że Ania w swoim życiu doświadczała takich sytuacji, kiedy ktoś nie mógł czegoś zrobić, kiedy komuś coś nie pasowało, natomiast ona wtedy zaczynała reagować nadmiernie impulsywnie, nawet jeżeli nie było powodu. Dlaczego? Dlatego, że to przypominało jej, co ona przeżyła.
Ania, jako dorosła kobieta, weszła w związek z Michałem. I tutaj też można powiedzieć, że z pozoru wszystko jakby układało im się dobrze. Natomiast Ania od czasu do czasu miewała takie niekontrolowane wybuchy złości, których Michał nie był totalnie w stanie zrozumieć. I ostatnia sytuacja miała miejsce w momencie, kiedy Michał odwołał wspólny wyjazd z powodu pracy. On zadzwonił do Ani, powiedział, że musi zostać w niej dłużej, że nie da rady, że to jest ważny projekt, że niestety wystąpił problem i to jest po prostu silniejsze od niego, że wszystko nadrobią. Natomiast jak to zadziałało na Anię? Ona nie była w stanie na poziomie logicznym przyjąć tego, co on do niej mówi. Ona wtedy zaczęła krzyczeć, powiedziała mu, że nigdy nie dotrzymuje słowa, że znowu ją oszukał, że zawsze jest coś ważniejsze niż ona. Ona w tych słowach wyrażała całą swoją gorycz i rozczarowanie. Tylko tak naprawdę już nie z powodu tego, co on do niej mówił, tylko z powodu tego wszystkiego, co w niej gromadziło się przez te lata od okresu dzieciństwa. Michał nie był w stanie totalnie odnaleźć się w takich sytuacjach, bo on nie robił tego intencjonalnie. To był projekt, to była praca, jemu zależało na tym, żeby oni byli stabilni finansowo, żeby te jego projekty też były dokończone. Dla Ani jednak to był kolejny zawód. I jej złoszczące dziecko było na tyle poranione, było na tyle niezadowolone, że w sytuacjach, kiedy ktoś zmieniał plany, to ona traciła totalnie kontrolę nad sobą. Jej gniew stał się jej sposobem na wyrażanie głęboko zakorzenionej frustracji i poczucia bycia ignorowaną. I każda podobna sytuacja działała na nią podobnie, dlatego że ona sobie przypominała, jak często czuła się nieważna, kiedy jej rodzice łamali obietnice. Jak można się domyślić, jej regularne takie wybuchy złości i nieumiejętność mówienia o tym, bo ona też nie zachowywała się w taki sposób, żeby tego swojego partnera zranić. Ona zachowywała się w taki sposób, bo nikt nie pokazał jej, że można inaczej. Nikt nie wytłumaczył jej, jak ona może funkcjonować, dlaczego się tak czasem dzieje. Te jej zachowania powodowały, że między nią a jej partnerem też finalnie budował się emocjonalny dystans, bo on nie był w stanie jej pomóc, a ona nie była w stanie wytłumaczyć, co się z nią w danej sytuacji zaczyna dziać.
Kolejny tryb, który może wpływać na nasze decyzje i codzienne życie, to tryb impulsywnego dziecka. Ja w gabinecie określam zawsze ten tryb jako taki, który dąży do natychmiastowej gratyfikacji, który działa pod wpływem chwili, który jeżeli ma pragnienie, ma emocje, to albo te emocje natychmiast chce jakoś zaspokoić, chce zrealizować swoje pragnienie, nie zważając na konsekwencje. I żebyś mogła lepiej zobaczyć, jak ten tryb wpływa na nasze życie, to ja opowiem historię Michała, którego impulsywne decyzje często zaczynały prowadzić do problemów w jego relacjach. Wyobraź sobie Michała, który wraca do domu po wyjątkowo stresującym dniu w pracy. Jego szef ostro skrytykował projekt, nad którym Michał pracował przez ostatnie tygodnie. Michał poczuł, jak frustracja po prostu rosła w nim maksymalnie i przy okazji poczuł też takie poczucie niesprawiedliwości, że projekt, nad którym po prostu siedział tyle godzin, a został skrytykowany. Mówił sobie sam do siebie po cichu, nie tak to miało wyglądać. Natomiast zamiast zastanowić się nad tym, jak poradzić sobie z tą falą emocji, Michał zaczął szukać natychmiastowego sposobu na poprawienie nastroju. Uruchomił się u niego tryb impulsywnego dziecka. Michał zaczął sobie myśleć. Muszę coś zrobić, żeby poczuć się lepiej. Ja nie wytrzymam, nie dam rady. I co zrobił Michał? Pod wpływem chwili zdecydował się na spontaniczny wyjazd na egzotyczne wakacje. Cud, że może nie zdecydował się na samotną podróż, bo kupił bilety dla siebie i dla swojej partnerki Ewy. Wybrał takie luksusowe wakacje, naprawdę premium. No i przez chwilę można powiedzieć, że poczuł ulgę. Natomiast kiedy wrócił do domu i jego partnerka dowiedziała się o jego decyzji, no to pojawił się tutaj kolejny problem, dlatego że ona była zszokowana, była zaniepokojona, dlatego że mieli już zaplanowane inne rzeczy na najbliższe tygodnie, a taki wydatek znacznie naprawdę nadwyrężył ich budżet. Michał nie widział w tamtym momencie jeszcze problemu. Mówił w ten sposób: potrzebowałem tego, żeby się uspokoić, zasługuję na chwilę wytchnienia. No, natomiast po czasie zaczęło trochę do niego docierać to, co się już wydarzyło. Tryb impulsywnego dziecka przejął nad nim kompletnie kontrolę. Michał nie był w stanie zaakceptować, tolerować uczucia dyskomfortu, dlatego działał pod wpływem chwili, szukając natychmiastowej gratyfikacji.
On nauczył się tego w okresie dzieciństwa i to wtedy zobaczył, że takie szybkie zaspokojenie pragnień jest najlepszym sposobem na uniknięcie trudnych emocji. Jego rodzice działali w ten sposób, że często spełniali jego zachcianki, żeby go tylko uspokoić. No, finał był taki, że jako dorosły podejmował często impulsywne decyzje w momencie, kiedy czuł takie wewnętrzne napięcie, co zaczęło destabilizować jego relacje, dlatego że Ewa, jego partnerka, nie czuła się przy nim do końca bezpiecznie, bo ona nie wiedziała, czego może się po nim spodziewać. Jednym słowem, w trybie impulsywnego dziecka osobie jest trudno zaakceptować napięcie wewnętrzne i w tym trybie może dążyć do bardzo szybkiego wyciszenia, ukojenia tych emocji, które czuje. Jak widzisz, każdy z tych trybów, wrażliwe dziecko, złoszczące się dziecko, impulsywne dziecko, może w znaczący sposób wpływać na nasze zachowanie i relacje. Teraz pokażę Ci, jak te tryby mogą sabotować nasze związki i co możemy zrobić, żeby zacząć działać bardziej świadomie. W trybie wrażliwego dziecka pamiętaj, że możemy nie tylko wycofywać się emocjonalnie, jak bohaterka pierwszej historii, ale możemy też reagować na przykład nadmiernie dramatycznie, możemy przesadnie potrzebować wsparcia albo stale szukać potwierdzenia swojej wartości. Jeżeli nie nauczymy się komunikować tego na głos, to druga osoba w pewnym momencie może poczuć się przytłoczona i może nie wiedzieć, w jaki sposób ma zareagować na nasze zachowanie. W trybie złoszczącego się dziecka gniew może stać się główną odpowiedzią osoby na poczucie bycia zaniedbaną albo ignorowaną. Osoba może wybuchać, krzyczeć w danej sytuacji, która będzie jej przypominała dawne zranienie. I teraz, jeżeli osoba nie nauczy się mówić o tym, co naprawdę czuje i będzie cały czas kierować gniew na partnera, próbując wyrazić w ten sposób takie poczucie niesprawiedliwości, swoją frustrację, to może się spodziewać, że te zachowania zaczną finalnie tego partnera od niej oddalać. W trybie impulsywnego dziecka osoba może podejmować naprawdę nieprzemyślane decyzje. I nie chodzi tu tylko o jakieś chwilowe zakupy czy jakieś nagłe wyjazdy. Mogą to być zachowania, które będą finalnie prowadziły osobę do destrukcji, tak jak na przykład nadużywanie alkoholu, żeby wyciszyć pewne emocje, albo naprawdę kompulsywne jakieś epizody objadania się, które docelowo mogą przekształcić się w bardzo duży problem.
Tryb impulsywnego dziecka może powodować, że druga osoba nie będzie czuła się bezpiecznie i finalnie będzie też mogła chcieć się wycofać z takiej relacji, dlatego że nie będzie wiedziała, czego może się spodziewać po partnerze, partnerce, u której często pojawia się impulsywne zachowanie, nad którym jest jej trudno zapanować. Chcę, żebyś wiedziała, wiedział, że rozpoznanie tych trybów jest bardzo istotne, dlatego że ono najczęściej jest pierwszym krokiem do zmiany. Te tryby, one uruchamiają się u każdego z nas. Natomiast o trudności mówimy w momencie, kiedy któryś z tych trybów uruchamia się naprawdę bardzo często i zaczyna dominować nad innymi. Fakt jest taki, że kiedy zaczynamy dostrzegać, kiedy któryś z tych trybów się aktywuje, no to wtedy mamy możliwość, żeby zacząć działać bardziej świadomie i zacząć reagować w sposób taki bardziej zrównoważony, konstruktywny. No więc teraz pojawia się takie pytanie, co możemy zrobić, żeby zacząć te nasze tryby częściej zauważać i jak możemy odzyskać kontrolę nad naszymi emocjami, które w tych trybach się aktywują. Przedstawię Ci teraz takie praktyczne kroki, które mogą Ci pomóc w tym procesie. Na początku spróbuj obserwować sobie swoje działania z taką większą uważnością. I jeżeli chcesz podjąć jakieś działanie, planujesz coś, to zawsze postaraj się zatrzymać, nawet naprawdę na minutę i zastanów się, co w danej chwili czujesz. Czy czujesz smutek, czy czujesz złość, czy może lęk, czy poczucie samotności. Nazwanie emocji jest bardzo ważne, dlatego że to jest zawsze taki pierwszy krok, który pomaga nam zyskać bardziej jasne spojrzenie na sytuację i większą kontrolę nad emocjami. Kolejny krok. Zastanów się, który z trybów dziecięcych mógł się aktywować. Czy poczułaś, poczułeś się bezradna, bezradny, jak wrażliwe dziecko, które boi się odrzucenia? A może złoszczące dziecko w tobie walczy o uwagę, czując się ignorowane? A może działasz impulsywnie, starając się natychmiast zaspokoić swoje pragnienia jak impulsywne dziecko? Rozpoznanie trybu pomaga dostrzec, skąd biorą się nasze reakcje. Kolejny krok to nauka tolerancji dyskomfortu. Ucz się powoli, jak można wytrzymywać emocje bez natychmiastowego działania. Zamiast na przykład od razu wybuchać lub szukać ucieczki, spróbuj sobie przypomnieć, że emocje, choć mogą być trudne, to są jednak zawsze przejściowe i w końcu miną. Uświadomienie sobie, że nie musisz od razu dawać komuś odpowiedzi, że nie musisz od razu zareagować, finalnie też pozwoli ci odzyskać kontrolę.
Zanim podejmiesz też jakąś decyzję, postaraj się zawsze przemyśleć, jakie mogą być jej długoterminowe skutki. Czy to, co zamierzasz zrobić, naprawdę rozwiąże Twój problem, czy tylko przyniesie Ci chwilową ulgę? Pomyśl sobie zawsze, jak Twoje zachowanie wpłynie na relację, którą tworzysz. Zamiast też poddawać się automatycznym reakcjom, spróbuj znaleźć inne sposoby radzenia sobie z emocjami. Przecież możesz zawsze do kogoś zadzwonić, możesz wyjść na chwilę, przewietrzyć się i uciec w jakiś sport, który pomoże ci się rozładować. Możesz zacząć wprowadzać jakieś techniki relaksacyjne, możesz zacząć pisać w dzienniku. Ważne, żebyś zaczął poszukiwać takich metod, które będą ci pomagać przetwarzać twoje emocje, a nie tylko je tłumić. Te kroki, które podałam, mogą finalnie doprowadzić cię do bardziej świadomego zarządzania swoim życiem. Mogą ci pomóc w lepszym budowaniu zdrowszych relacji, nie tylko właśnie z sobą, ale też z innymi. I chcę ci powiedzieć, że obserwacja tego, w jaki sposób my funkcjonujemy, w jaki sposób my czujemy, jakie tryby mogą się w nas uruchamiać, wyjdą tylko na plus, dlatego że twoja samoświadomość będzie dzięki temu rosła. Aby pomóc ci zastosować te kroki w praktyce, przygotowałam dla ciebie krótkie ćwiczenie. Pomoże ci ono zdecydowanie lepiej zrozumieć swoje wewnętrzne dziecko i nauczyć się nad nim pracować. Możesz to sobie zanotować, jeśli masz ochotę. Ja uważam, że o wiele lepiej patrzy się wtedy na to, co dzieje się w naszym wnętrzu, kiedy spiszemy sobie to na papier. Pomyśl o ostatniej sytuacji, w której poczułeś silne emocje. Co wtedy czułaś, czułeś? Jakie myśli pojawiły się w twojej głowie? Zastanów się, który tryb dziecięcy był aktywny. Czy odczuwałeś, odczuwałeś bezradność, gniew, czy potrzebę natychmiastowej gratyfikacji? Zapisz jeden alternatywny sposób reakcji, który mógłby pomóc ci w tej sytuacji. Jak inaczej mogłabyś, mógłbyś zareagować, gdybyś wiedział, wiedziała, że ten tryb się u ciebie uruchomił? To ćwiczenie polega na większej obserwacji tego, co nam się dzieje i pomaga finalnie lepiej zrozumieć, jak te mechanizmy wpływają później na twoje sposoby reagowania.
Pamiętaj, że praca nad sobą jest procesem, który wymaga czasu i cierpliwości. Chcę, żebyś wiedziała, wiedział, że każdy krok w kierunku większej świadomości przybliża cię do budowania zdrowych relacji z innymi i z samym, samą sobą. Dziękuję, że byłaś, byłeś ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że historie, przykłady i ćwiczenie pomogą Ci lepiej zrozumieć, jak Twoje wewnętrzne dziecko może wpływać na Twoje relacje. Pamiętaj, że praca nad sobą odbywa się małymi krokami każdego dnia. Do usłyszenia. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, będzie mi bardzo miło, jeśli zaobserwujesz mój podcast i dodasz go do swojej biblioteki. Dzięki temu pomożesz mi się rozwijać i trafiać do większej liczby odbiorców. A więcej informacji o relacjach, związkach znajdziesz na moim Instagramie Jagoda Bzowy, _psycholog. Zapraszam do współpracy.